Osób, które potrafią coś więcej niż przeciętnie. Bo wiecie co, przeciętniaków nikt nie pamięta. Przeciętność nie kręci, przeciętność nie jest sexy. Przeciętność po prostu jest. Ok? Natomiast pilnie poszukiwani są, jakbyście, jakbyście sobie chcieli odpowiedzieć na pytanie, yy, kim miałbym być, yy, w którą stronę miałbym kształtować swój rozwój, żebym był, yy, nazwijmy to, atrakcyjnym partnerem do biznesu, do pracy, do współpracy, dla osób, które tworzą czy współtworzą, yy, nazwijmy to, modele biznesowe. Nie? I wyobraź sobie, że wiesz co, wystarczy, że będziesz specjalistą, ale uważaj, nie z dyplomu, tylko faktycznie specjalistą. Lepszym niż przeciętność. Rozumiem, o czym mówię? I jeżeli będziesz specjalistą w piłkę nożną, to gdzie będziesz grał? Na Camp Nou. A jeżeli nie będziesz, to na Zalewie na Borkach. Tada! I tam zarobisz kasę, a tu będziesz musiał dopłacić, żeby pograć. No taka jest rzeczywistość.
Jeszcze jak kontuzji nie złapie.
Jeszcze dokładnie tak. Dokładnie tak. I, i tak jest ze wszystkim. Jeżeli umiesz cokolwiek aby, aby, to masz problem, żeby się gdziekolwiek do jakiejkolwiek roboty załapać, tak czy nie? A jeżeli jesteś specem, to nie ma znaczenia, ile powiesz za swoją godzinę pracy. Po prostu chcą cię mieć i tyle. A twoje zadanie, wiesz jakie jest? Spowodować, żebyś był specem i tyle. Proste, nie? Jak masz na imię? Jeszcze raz? Sara, a powiedz mi, yy, chciałabyś być w czymś, w jakimś obszarze specjalistką? Tak? A w jakim na przykład?
Grafiki komputerowej.
Jej. Super.
Kupuję pierwszą tę.
<laughs> Już ma zamówienia. Zobacz, ja, zobacz jaka szybka reakcja. Tada, wystarczy wyartykułować to, w co się potrafi i od razu są zamówienia.